Siemanko, witam was w drugim odcinku z gry FIFA World. Dzisiaj zagramy mecz tak jakby rewanżujący. Z pierwszego odcinku mecz przegraliśmy. Dzisiaj postaramy się coś wygrać. Jak widzicie, rozegrałem troszkę meczy, które nagrywałem. No i nie jest zbyt wesoło. Chyba będzie tak, że się utrzymamy w tej lidze. <clears throat> Skład jest też troszkę zmodyfikowany. Jest środkowy napastnik Ozil, na napadzie jest Giroud i zakupiłem Ramseya na środkowego pomocnika. No, na rezerwie siedzi Van Persie i Rooney. Ok, no i w bramce Wojciech Szczęsny. Ok, zaczniemy mecz. Zagramy z kimś, postaramy się wygrać, bo już utrzymuję się chyba drugi, trzeci raz w tej lidze. A przydałoby się coś awansować. Ok, mamy przeciwnika, wybieramy strój. Oczywiście Arsenalu nasz strój. Koleś ma 149 wygranych, 98 remisów, 203 porażki. Na napadzie Van Persie napastnik, Rooney napastnik, Juan Mata środkowy pomocnik ofensywny, w bramce Peter Czech, no, no, no. Zespół FIFA World Team. Zobaczymy. Ale obrona troszkę cienka. Napad ma dobry, ale obronę niezbyt. Okej, zobaczymy.
Halo, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz witają Państwa i zapraszają na dzisiejsze spotkanie.
Jak to nam wyjdzie ten mecz? No, tu jakiś tak trzeba dużo.
Mogą wspólnie konstruować ten atak.
Jest, Walker.
Już blisko pola karnego.
Dośrodkowanie. Ajeju.
Przeciwnicy przejęli. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. No i Rooney.
O Jezu, Jezu, Jezu. Dobra, jest Per Mertesacker.
Świetny odbiór. Ramsey. No teraz jest wsparcie ze strony partnera.
Aj, nie wyszło nam to.
Przejęli piłkę.
Ale zapowiadało się... O Jezu! Ale była akcja.
Rafael.
Troszkę jakby nie przepisałem.
Antonio Valencia.
Chociaż piłkę ma.
Bardzo dobry odbiór.
Okej, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ciągniemy Santi Cazorla.
Nie, ze strzałem raczej nie. Baniak, Jezu! Że on tego nie sięgnął.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ładna dwójkowa wymiana piłek.
Następny raz ze strzałem. Okej, dawaj go, dawaj go, Jezusie!
Dobra pozycja do oddania strzału.
Nie wyszedł na ten ślizg. Kieran Gibbs jest. Wszystko brawo.
Santi Cazorla.
Okej, piękna klapa. Jedziemy. Ze strzałem. O Jezu!
Wybija, ale piłka wciąż w polu. Będzie strzelał?
Aj, ale obronił.
Obronił, ale piłka na boisku.
Nie no, teraz to miał farta koleś. Ta akcja nasza była
Ależ niesamowity atak obrońcy.
zajebista, że tak powiem.
Santi Cazorla.
Okej, wbiegaj Zorla. Ajajaj. Jest, dobrze.
Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny.
I ze środkowania. O Jezu, za wcześnie, za wcześnie.
Zespół traci piłkę. Dobra okazja, ależ bomba!
Ale wyjął.
Kapitalnie broni. Mamy rzut rożny.
Popatrzcie, co za... To był strzał kapitalny. Przyjęcie i bum. Jezus, jak obronił. Dobry bramkarz, Petr Cech. A Jezu!
Per Mertesacker. Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Druga! Nie no, kapitalny jest ten bramkarz.
Uderzenie, brawo!
O Jezu!
Ależ piękna interwencja. Po raz kolejny wznowią od rzutu rożnego.
Jeszcze jeden baniak, no nie, ten nie wyszedł.
Piłka poza boiskiem, kolejny rzut rożny.
Ile tych rożnych będzie pod rząd?
Głową w kierunku bramki.
Nie, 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 nie.
Dobre intencje, fatalne wykonanie, wysoko i w dodatku nad poprzeczką.
To nie mogło się udać. Jest dobry bramkarz. Myślę o jego zakupie.
Chyba nie tak sobie wyobrażali zakończenie tego stałego fragmentu gry rzutu rożnego.
Santi Cazorla.
Aj! Troszkę się pogubiłem w tym. W tej mojej akcji.
A teraz przy piłce Rooney. Blisko już do bramki.
Van Persie nie jest zbyt szybki.
No, nie mogą się przebić.
Okej, już się rozpracowaliśmy. Ale jest jakiś kłopot ze strony FIFA.
Nie jest sam.
Okej, już jest dobrze.
Obok partnerzy.
Dobra, jest, jedziemy.
Theo Walcott.
Walcott.
Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda... Szansa! Ależ pudło.
Ajejku!
A noga służy mu głównie do podpierania się.
W ogóle miało być co inne. Dokładnie to z akcja była i chciałem lobać, ajejku.
Przy piłce Rooney. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
Okej, jest, coś się udaje. Kurde, po co ja się kiwam z nimi?
Po pierwszej części remis bezbramkowy.
Ale raczej nikogo nie będziemy zmieniać.
Do przerwy wynik remisowy, choć jedna z drużyn miała więcej z gry.
Na razie chociażby.
Tyle, że nie liczą się okazje, a strzelone bramki.
Nie, nie będziemy nikogo zmieniać. Postaramy się to wygrać podstawowym składem. Jak na razie nie są chyba zmęczeni, bo wcześniej im dałem plus 30 kondycji na cały skład. I na pewno mają dużo. Ok, jedziemy. Drugą połowę. Mam nadzieję, że dla nas lepszą. Byliśmy w pierwszej połowie lepsi, więcej strzałów, skuteczniejsi. Znaczy skuteczniejsi, nie. To źle powiedziałem.
Trwa druga połowa spotkania.
Skuteczniejsi to na pewno nie.
Remis.
Przy tych akcjach niewykorzystanych to na pewno jest skuteczniejsi.
Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza. Santi Cazorla.
Aj.
Nie dał rady obrońca.
Zaraz się pogubię w tym driblingu, oj.
Ma do kogo zagrać. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Ajejku, jak zwykle, no.
Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
Gra na klawiaturze.
Przeciwnicy przejmują piłkę. No strzela!
Nie, to nie mogło.
Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę.
Nie mógł tego wpuścić, tak. To bardzo taka szmaciana piłka.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Okej. Udało nam się jakoś to wybronić.
Robi się niebezpiecznie. No i udało się odzyskać piłkę. Theo Walcott. Dobra wymiana podań.
Walcott. Walcott, Walcott.
Czy to wykorzysta?
Pójdziemy ze strzałem.
Oddaje strzał. No tym strzałem głową chciał zaskoczyć.
Boniak! No nie!
I będą rozpoczynali z rzutu rożnego.
Jezu! To była taka akcja na 1-0.
Per Mertesacker.
No nie! Jak nie bramkarz, to obrońca. No kurde.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Strzela! Fantastyczna dyspozycja bramkarza.
Tak by to nie wpadło. No ale jednak ten bramkarz dzisiaj pokazuje, na co go stać.
Ramsey. No i partnerzy podążają z pomocą. Będzie strzelał? Bramka nie, słupek!
Jezu! O mój Boże!
Pewna udana obrona. Ładnie złapał tę piłkę.
Nie no, jakiś pech mam jakiś fatalny.
To jest dzisiaj mecz przede wszystkim obu bramkarzy.
O bo...
Mata.
A jest. U nas Szczęsny chyba nie bronił żadnego strzału w tym meczu i lepiej...
Już blisko pola karnego. Piłkę przejmują rywale. Czy to wykorzysta?
Nie, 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 nie! Żeby nie bronił.
Uderzenie?
O Jezu.
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Cudowna, kapitalna obrona Wojciecha Szczęsnego. Jedziemy, jedziemy z tą piłą. Jeszcze...
Santi Cazorla.
Aj!
Akcja zatrzymana.
Jeszcze powalczyliśmy troszkę o piłkę. Okej. Musimy to jakoś w miarę dobrze ogarnąć obronę.
Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Niestety nic z tego nie wyszło.
Dobra.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Okej, jedziemy.
Idzie lewą stroną jego partner z drużyny. To prawdziwa wojna nerwów. Kto zwycięży w tym spotkaniu?
A, przepuścił łatwo.
Nie dał rady obrońca.
<laughs> Kurde.
Baniak, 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 baniak.
O la la, jaka bramka!
Jest! 82 minuta, Giroud. Jest! 1-0.
Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Przepiękna akcja.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Ależ urody było to wykończenie.
Jest, udało się. Okej, teraz tylko piłę przejąć.
Ogromna radość kibiców.
To dopiero początek i już mamy bramkę.
Przytrzymać ją. Albo jeszcze zaatakować.
Wynik chyba jest otwarty.
Jest, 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 jest.
Ja spodziewam się dalszych bramek w tym meczu.
Jest okazja, jest gol!
Jest! Druga, ale ładna. 86 minuta. Oliver Giroud. Nie no, nie mówcie, że znowu coś od FIFA. Jejku, jak ja nienawidzę tego. Co jest? Kurde. Słuchajcie. Okej. No, tak myślałem. To co na połączenie z przeciwnikiem. Okej, no to wygraliśmy 2-0. Awansować to już nie awansujemy raczej. Zdobyliśmy 395 monet. I 140 x. Dobra. Okej, dzięki za obejrzenie. Subskrybujcie. Oczywiście łapkę w górę, jeśli się podobało. Siemano.